Dziewczyny, patrzcie, ile słodyczy. Szybko pakujmy wszystko do worków. Wow, dziś się nieźle najemy. Co? Kradzież? O nie, na pewno nie na mojej zmianie. Włączamy alarm i biegniemy łapać złodziei. Zablokowało drzwi, jesteśmy w pułapce. Na bank nas aresztują. Musimy się schować, wtedy nikt nas nie znajdzie. Policja odjedzie, a my uciekniemy. Schowam się do paczki Hubba Bubby. A ja do tych kwaśnych cukierków Toxic Waste. O nie, a gdzie ja mam się schować? Zajęłyście wszystkie kryjówki. O matko, policjant już tu jest. O nie, będę udawać M M M-sa. Tak, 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 wiem, że gdzieś tu jesteście, łobuziary. Zablokowałem drzwi i nie mogłyście stąd wyparować. Aha, mam cię. Nie złapiesz, nie złapiesz. Wiem, co zrobię. Chcesz gumę do żucia? O nie, przestańcie, zaraz zwymiotuję. Auć, kto we mnie walnął? Ups, dzień dobry, panie policjancie. Dzień dobry, złodziejaszki, mam was. To było łatwe. Auć! Nicole, jesteś genialna! Szybciej biegniemy! Stać! Opór stawiany policji jest karany! Wow, to sklep z zabawkami. Ej, odsuńcie się! Chcę się przejechać tym samochodem. Ach, jest dla mnie idealny. Auć, stłuczka! Ale to było śmieszne. Hmm, mogę spróbować schować się w tym samochodzie. O, tak mnie nie widać. Oj, nie. Potrzebuję lepszej kryjówki. A gdyby tak przerobić samochód na domek, to będzie o wiele lepsze. Schowam się w domku i nikt mnie nie znajdzie. Tak, genialny pomysł. Ale fajny rower. Też chcę taki. O, wow! Jaki słodki misio. Taki ogromny i miękki. Pomaluję sobie usta. Hej, widzisz mnie? I tutaj też? No co jest? Trzeba poszukać czegoś lepszego. Wow, tu jest cała skrzynia zabawek. Idealnie się tu zmieszczę. Super. Wiem, że te małe złodziejki przybiegły tutaj. Dobra, dobra, zaraz je znajdę. Aha. Nie. A tutaj? Też pusto. Gdzie mogą się ukrywać? Wow, młot Thora z Minecrafta. Ekstra, uwielbiam ten film. Zwłaszcza gdy Thor robi o tak i piorun przechodzi mu po ręce. Oj, oj, a co to było? Dzień dobry ponownie. Naprawdę to zrobiłem. Dobra, nie o tym. Proszę wstać, młoda damo, i się nie ruszać. Zaraz znajdę twoje wspólniczki i razem traficie do więzienia. Przed prawem nie ma ucieczki. Tak, ej, hmm, zdawało mi się. To mnie dotyka.
O, na pomoc! Atakuje mnie niedźwiedź! Muszę się schować.
Oh, man!
Uch, mam nadzieję, że tu mnie nie złapie. Trochę tu za ciemno. Włączę latarkę i się rozejrzę. O nie, zaraz mnie znajdą. O, tu jest potwór! Potwór! Gdzie jest potwór? Pomocy! Szybko wychodź, Emma. Zamykamy skrzynię. Kładziemy na nią misia i biegniemy. Wypuśćcie mnie! Nie ruszać się! Złapię was! Dziewczyny, musimy się schować. Może do tego kosza? Fuj, ale śmierdzi. Nicole, pasuje do ciebie. Do mnie! O nie, nie wejdę do śmierdzącego kosza. O nie, smród jest okropny. Ale kolorystycznie pasuje idealnie. To prawda, to znaczy, że trzeba tam wleźć.
Oh,
Ech, mam nadzieję, że naprawdę warto i policjant mnie nie znajdzie. Nabieraj powietrza i powodzenia, Nicole.
What?
Wow, Emma, jesz popcorn beze mnie. Daj mi też trochę. Tak w ogóle to odpowiedni kolor dla mnie. Ależ proszę bardzo, poszukam sobie czegoś fajniejszego. O tak, uwielbiam popcorn. Może uda mi się schować w środku? Nie, zdecydowanie potrzebuję większego kubełka. Na pewno coś tu znajdę. A nie mówiłam, to idealny rozmiar. Ogromny kubeł popcornu w żółtym kolorze. Muszę szybko wleźć do środka. Zdaje mi się, że chowanie się za plakatem to zły pomysł. Tak, tak mnie od razu znajdą. Trzeba wymyślić coś innego. Wow, lodówka z Pepsi. Kolorystycznie pasuje mi idealnie. Trzeba się schować. Zaraz was! Ręce do góry! O, nikogo nie ma. Już się przede mną ukryły. Tak, będę musiał znowu ich szukać. Gdzie tu się w ogóle można schować? O, popcorn, ale pyszności. Wow, nieźle, ale porcja. Nie mogę sobie odmówić, muszę go spróbować. Mmm, to jest takie dobre. Auć, o matko, to boli. Kto mnie ugryzł? O, mam cię, złodziejko, wyłaź stąd i stań obok mnie. I nawet nie myśl o ucieczce, bo cię obserwuję. O, ale tu gorąco. Czym by to ugasić pragnienie? O tak, zimna Pepsi nadaje się do tego idealnie. Oj, co za spotkanie! Ha, jeszcze jedna. Dziś jest mój dzień. Znajduję wszystkich w kilka sekund. Ej, ostrożnie, stać! Stań obok niej i nie ruszaj się. Wypiję Pepsi i dalej będę szukał. Tylko wyrzucę puszkę. Ała! Kto to krzyknął? A oto i ona, trzecia łobuziara. Hej, zdejmij to. Nic nie widzę. Szybciej biegniemy. Co się dzieje, kiedy w końcu je aresztuję?
Chyba mu uciekłyśmy. Wow, to siłownia, ale tu dużo nagród, pucharów i medali. Och, to zwycięstwo to dla mnie zaszczyt. Ale tu wesoło. Nawet nie chce mi się chować. Auć, upadłam. Wow, ten różowy dywan idealnie do mnie pasuje. Owinę się nim i nikt mnie nie znajdzie. Nicole, lepiej podnieśmy cię, żebyś nie leżała na podłodze. O tak, gotowe. Dzięki, dziewczyny. To lecę w podskokach. No nieźle. Auć, Emma, nie plącz się pod nogami. Tak, ten worek treningowy zdaje się idealnie mi pasuje. Muszę tylko wleźć do środka. A ja się schowam w koszu z piłkami. Tak, złodziejaszki, wiem, że tu jesteście. Nikogo nie ma. Dobra, poszukamy jeszcze trochę. O, hantle, zaraz sobie przypomnę młodość. Ups, ale niezręcznie. O, a na steperze można się zmęczyć. W dzieciństwie zajmowałem się tenisem stołowym. Ups, i boksem. Co się dzieje? Ała, przestań. Ktoś krzyczał, czy mi się zdawało? Tak, w środku na bank ktoś jest. Wyłaź stąd, łobuziaro. Znalazłem cię. Stój w miejscu i się nie ruszaj, a ja znajdę dwie pozostałe. Powiedziałem, żadnych ruchów. A kto tu jest? Aha, kolejna złodziejka się znalazła. Wyłaź stąd. Znalazła się, znalazła, gratuluję. Ej, nie ciągnij mnie. Tylko tak z wami można, inaczej nie rozumiecie. Dobra, już tak się nie przejmujcie. Dam wam piłkę do więzienia, żeby wam się nie nudziło. Ups, ale mam uderzenie. Auć, kto mnie wywalił? I znalazła się trzecia. Panie policjancie, nie chcemy iść do więzienia. Proszę. Proszę nas puścić. Jesteście takie słodkie, ale ze mną to nie przejdzie. Jesteście aresztowane. Tabliczka wyżej, zatrzymana Emma, a teraz odwróć się. I następna, zatrzymana Nicole. Profil, przodem, w porządku. A teraz zatrzymana Marie. Aha, oto ujęcie było super. Dziękuję.